Ten popularny lek może powodować niedobory witaminy B dwanaście. Do jego skutków ubocznych można też zaliczyć nudności, a jego stosowanie przy regularnym spożywaniu alkoholu może doprowadzić do bardzo ciężkich powikłań. O czym mowa? O metforminie, czyli najprawdopodobniej najczęściej stosowanym leku w leczeniu cukrzycy typu drugiego w Polsce. Poza wymienionymi zagrożeniami ten lek daje wiele bardzo pozytywnych skutków w terapii pacjenta ze zbyt wysokim poziomem cukru. W tym filmie wytłumaczę Wam, jak działa ta substancja, jak ją bezpiecznie stosować, a także co zrobić, aby uniknąć skutków ubocznych, czyli generalnie wszystko, co moim zdaniem powinien wiedzieć pacjent na temat tego leku. Zapraszam serdecznie do oglądania.
Zostaw łapkę w górę pod filmem i subskrybuj kanał Nie słodzę.
Cześć moi drodzy, ja mam na imię Maciej, a Wy oglądacie kanał Nie Słodzę. Chociaż od prawie sześciu lat zajmuję się w internecie popularyzowaniem wiedzy na temat cukrzycy, to nie jestem ani lekarzem, ani farmaceutą. Postanowiłem jednak wziąć pod lupę temat stricte związany z farmakoterapią w cukrzycy typu drugiego, ponieważ uważam, że brakuje takich treści w polskim internecie. Przy powstawaniu tego filmu pomaga mi jednak Gosia Bekier, farmaceutka, a prywatnie, jak możecie wiedzieć, moja partnerka, z którą prowadzę też podcast w związku z cukrzycą. Gosia zadbała o to, abym Wam dzisiaj nie powiedział niczego nieprawdziwego, no a ja zadbam o to, w czym czuję się najlepiej. Wyjaśnię Wam w prosty sposób to, co może wydawać się skomplikowane. A jeżeli chcecie posłuchać więcej o metforminie i innych lekach przeciwcukrzycowych, to gorąco zapraszam Was na nasz wspólny kanał w związku z cukrzycą, który, jak zobaczycie niedługo, przejdzie ogromną metamorfozę, ale o szczegółach kiedy indziej. Czym jest metformina? W aptece nie znajdziecie pudełka z wielkim napisem metformina. Metformina to jest nazwa substancji czynnej, która dostępna jest pod różnymi nazwami handlowymi konkretnych leków w postaci tabletek na receptę. Jeśli weźmiemy do ręki pudełko z jakimś konkretnym lekiem, to na nim pod nazwą handlową zobaczymy też nazwę łacińską substancji czynnej, no w tym przypadku metformini hydrochloridum. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ wiele razy spotkałem się z tym, że pacjenci biorący jakieś leki nie mają pojęcia, jaką substancję przyjmują, no i znają tylko nazwę preparatu.
Dla celów edukacyjnych, w żadnym wypadku nie promocyjnych, wymienię nazwy dostępnych w Polsce preparatów. Avamina, Siofor, Glucophage, Etform, Formetic, Metformax, Symformin. Co ciekawe, sama substancja, jaką jest metformina, ma pochodzenie roślinne. Została odkryta podczas badań nad związkami zawartymi w rutwicy lekarskiej. Pierwotna substancja lata temu została w pewien sposób zmodyfikowana i tadam, mamy lek zawierający metforminę. Niektóre preparaty mogą mieć obok swojej nazwy dwa oznaczenia: S R lub X R. Obydwa oznaczają preparaty o dłuższym, wolniejszym uwalnianiu. Jak działa metformina? No to teraz spróbuję Wam zobrazować i wyjaśnić, jak działa metformina. Można wymienić tak naprawdę trzy główne kierunki jej działania, które finalnie skutkują obniżaniem poziomu cukru we krwi. Metformina poprawia insulinowrażliwość komórek tworzących narządy i tkanki w naszych organizmach. Zwiększa się w ten sposób wychwyt glukozy, między innymi przez mięśnie. Najprościej mówiąc, w komórkach, które żywią się glukozą, otwierają się drzwi dla glukozy i ta może w pewnym stopniu znikać z krwi. Metformina zmniejsza też produkcję glukozy w wątrobie. Metformina może również zmniejszać wchłanianie glukozy w jelitach z jedzenia, które do nich trafia. W ten sposób mniej strawionych węglowodanów w postaci glukozy trafi do naszej krwi. No i właśnie dzięki temu wielokierunkowemu działaniu w dłuższej perspektywie metformina doprowadza do prawidłowego poziomu cukru we krwi. Wspierając leczenie metforminą odpowiednią dietą, na przykład z ograniczaniem węglowodanów, a przede wszystkim węglowodanów prostych, możemy spodziewać się naprawdę dobrych wyników. To, w jaki sposób działa metformina, sprawia, że jest to lek, którego stosowanie nie grozi niedocukrzeniem, czyli inaczej hipoglikemią. Metformina nie pobudza wydzielania insuliny, które mogłoby grozić właśnie zbyt dużymi spadkami poziomu cukru. Tutaj muszę też podkreślić, że metformina sama w sobie nie leczy cukrzycy typu drugiego. W żadnym wypadku nie można jej traktować w taki sposób, że zaczniemy ją brać, ale będziemy żyli tak samo, czyli mało się ruszali, jedli w taki sam sposób, jaki doprowadził do rozwoju cukrzycy, no i stan zdrowia się poprawi, a my schudniemy tylko dzięki metforminie. To jest błędne oczekiwanie wobec tego leku. On nie działa jak taka magiczna różdżka, ale może być dużym wsparciem, kiedy zdecydujemy się na stosowanie odpowiednich nawyków żywieniowych, czyli między innymi zoptymalizowanie ilości spożywanych węglowodanów. Nie mówię tutaj od razu o diecie ketogenicznej. Mam na myśli racjonalne podejście do źródeł i ilości węglowodanów w naszych dietach. Więcej na ten temat dowiecie się z innego filmu na moim kanale.
Ograniczenie spożywania cukrów prostych. No i tutaj mam już na myśli takie rygorystyczne ograniczenie, między innymi słodzenia kawy i herbaty, spożywania soków i napojów z cukrem, klasycznych słodyczy z cukrem, ograniczenie owoców o wysokiej zawartości cukrów, czy też wszelkich produktów, które mają taki dodany cukier, jak choćby niektóre maślanki, jogurty czy ketchup. Kontrolę ilości spożywanych posiłków i niepodjadanie między nimi. Dbanie o obecność w diecie błonnika pokarmowego oraz skrobi opornej. Nie opieranie całej swojej diety na produktach wysokowęglowodanowych jak chleb, bułki, kasze, ryż czy makaron. To, co ma ogromne znaczenie przy skuteczności terapii metforminą, to jest oczywiście regularna aktywność fizyczna. Nie każdy z nas musi być olimpijczykiem, maratończykiem czy kulturystą. Czasem konsekwentne, codzienne chodzenie tych dziesięciu tysięcy kroków może przynieść nam ogromne korzyści. Kto nie powinien stosować metforminy? Moi drodzy, można wymienić kilka sytuacji, w których najczęściej nie powinno się stosować metforminy. Są to wystąpienie cukrzycowej kwasicy ketonowej, ciężka niewydolność nerek lub wątroby, które określane są na podstawie wyników badań, ostre stany chorobowe jak ciężkie odwodnienie, operacja czy ciężka niewydolność serca. Jak widzicie, są to takie substancje, które generalnie wymagają interwencji lekarza. Wobec tego, kiedy znajdziecie się w takim stanie, poradźcie się po prostu specjalisty, czy powinniście dalej przyjmować dany lek, czy nie. Metformina i alkohol. To teraz niezwykle ważna kwestia, czyli przyjmowanie metforminy, a spożywanie alkoholu. Warto wiedzieć, że w zasadzie żadnych leków nie powinno się łączyć z alkoholem. Przy metforminie może to być szczególnie szkodliwe, no bo metabolizm obydwu substancji może się w pewien sposób ze sobą zazębiać. Finalnie wzrasta ryzyko wysokiego stężenia kwasu mlekowego w organizmie i rozwinięcia się takiego powikłania jak kwasica mleczanowa. Uważa się, że to powikłanie jest bardzo rzadkie, ale mega niebezpieczne i warto o nim informować. Dodatkowo, chociaż metformina sama w sobie nie powoduje hipoglikemii, to w połączeniu z dużą ilością alkoholu wzrasta też ryzyko zbyt niskiego poziomu cukru, no bo sam alkohol nawet u zdrowych osób może poziom cukru obniżać. Objawami kwasicy mleczanowej są między innymi bóle mięśni i brzucha, zawroty głowy, spowolnienie pracy serca, duszności czy też znaczące osłabienie. Tak więc jeżeli Wy albo Wasi bliscy macie takie objawy, no to koniecznie skonsultujcie się z lekarzem i to pilnie. A jeżeli planujecie z jakiejś okazji wypić więcej alkoholu, to najlepiej zapytajcie swojego lekarza lub farmaceutę o radę, no bo każda sytuacja jest inna. Jeśli niezbędne będzie odstawienie leku, no to może to być konieczne nawet dzień przed spożyciem alkoholu.
Nie jest to oczywiście rozwiązanie idealne, to jest raczej taki półśrodek. Najlepiej byłoby wcale nie pić. Metformina działa tak, że nie znika z naszego organizmu po kilku godzinach. Jej śladowe ilości możemy mieć nawet po kilkudziesięciu godzinach od jej przyjęcia. Więc szczególnie kiedy wypijemy więcej alkoholu, no to ryzyko wystąpienia kwasicy mleczanowej wzrasta. W tym temacie warto też powiedzieć, że jeśli mamy problem z alkoholem, to najlepiej nie ukrywać tego przed lekarzem, bo przyjmując metforminę na stałe możemy narobić sobie ogromnego problemu. Lekarz, wiedząc o naszym problemie, może zlecić nam inną metodę leczenia niż metformina. A, no i pamiętajmy, że piwo, czy nam się to podoba, czy nie, to jest jednak alkohol. Działania niepożądane metforminy. Przy stosowaniu metforminy, jak przy każdym leku, mogą pojawić się pewne skutki uboczne, jak choćby nudności, wymioty, biegunka czy bóle brzucha. Te dolegliwości najczęściej mijają u większości pacjentów po pierwszych dniach lub tygodniach terapii metforminą od jej wprowadzenia albo też od zwiększenia jej dawki. Aby zminimalizować takie efekty działania metforminy, zwiększanie jej dawki powinno być stopniowe. Pomocne może okazać się też przyjmowanie jej w trakcie posiłku albo zaraz po nim. I poza tym, moi drodzy, koniecznie pamiętajcie o odpowiednim nawadnianiu organizmu. Inne działania niepożądane metforminy to na przykład metaliczny smak w ustach, zgaga czy wzdęcia. U wielu osób mijają one po kilku dniach od rozpoczęcia stosowania leku albo po zwiększeniu dawki. Niedobór witaminy B dwanaście. U pacjentów długotrwale leczonych metforminą może wystąpić niedobór witaminy B dwanaście, ponieważ uważa się, że stosowanie metforminy może powodować złe wchłanianie właśnie witaminy B dwanaście. Warto pamiętać o tym, aby osoby, u których stwierdzono taki niedobór, suplementowały właśnie tę witaminę i mówią o tym między innymi zalecenia Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego. Nie jest to jednak powód do odstawienia leku, ponieważ niedobór najczęściej jest lekki albo umiarkowany, a no i metformina nie jest też jedynym lekiem, który może taki niedobór powodować. Warto zatem monitorować sytuację, wykonać co jakiś czas badanie sprawdzające poziom witaminy B dwanaście oraz upewnić się, że nie cierpimy z powodu objawów niedoboru i zwrócić się do lekarza lub farmaceuty z prośbą o dobranie odpowiedniego preparatu. Specjalista na podstawie oceny Waszej indywidualnej sytuacji zdecyduje, jaki preparat zastosować. Suplement diety, lek, lek na receptę oraz jaką drogą podania, czyli na przykład tabletki czy zastrzyki.
Możliwymi objawami niedoboru witaminy B dwanaście są między innymi pieczenie języka, utrata smaku, spadek masy ciała, nudności, dolegliwości jelitowe jak zaparcia lub biegunki, kłucie, drętwienie rąk i stóp, zmienność nastroju, depresja, trudności z koncentracją i pogorszenie procesów myślowych, czy też zmiany skórne. Źródłem witaminy B dwanaście w diecie jest głównie mięso oraz przetwory mleczne, więc warto, aby pojawiały się one w naszych posiłkach. Moi drodzy, jeśli dowiedzieliście się czegoś cennego w tym filmie, to możecie mi się odwdzięczyć i zostawić pod tym filmem łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał, jeżeli jesteście tutaj nowi. Dziękuję bardzo. A na dzisiaj z mojej strony to już będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło, a ja jak zawsze życzę Wam dobrych cukrów. Cześć!